Sierpień 2024 i zodiakalne raki. Zaczęło się od wieży, ale również pojawiła mi się karta, która nazywa się w tej talii tarota drzewem życia. To taka karta, która pokazuje, że właściwie wszystko jest możliwe, ale też może się wszystko przewrócić. Zobaczę, co dalej, ale to wcale nie zawsze jest dobrze. Momencik. Zobaczymy, co dla Państwa tarot przewiduje. No jednak na szczęście to drzewo życia to tylko jest baza do dobrych decyzji. Tarot mówi w ten sposób, jeśli chodzi o zodiakalne raki w sierpniu, że przede wszystkim, jeżeli będą Państwo podejmować decyzje tak zwane formalne, urzędowe, takie, które wymagają podpisów, papierów, ustaw i tak dalej, to jeśli te decyzje nie są spontanicznymi, one czas jakiś już Państwu istnieją, są osadzone w Waszych realiach, to jest to bardzo dobry czas na skuteczne w swoim rezultacie takie decyzje, więc proszę się nie bać na przykład jakichś radykalnych rozwiązań. Dotyczy to również i może przede wszystkim par, które są w związkach formalnych, bo tutaj uwolnienie się z takiego związku formalnego, może to nie jest ładne słowo, ale pozostawienie go za sobą na pewno, powoduje, że oboje Państwo mają przed sobą, <clears throat> przepraszam, mnóstwo możliwości, których do tej pory nie mieliście. Wbrew temu, co się może wydawać, to będzie dobry czas i dobre posunięcie. Proszę nie wierzyć <clears throat> w obietnice zawodowe, które są Państwu składane od ubiegłego miesiąca. Jeżeli ktoś Państwu coś obiecywał, powiedzmy no ubiegłym, w czerwcu czy w lipcu, ale bardziej w czerwcu, to nie jest to prawda. To, że to musi potrwać, to prawda, ale nie dotyczy finał szczęśliwy Państwa. Także o tym proszę zapomnieć. Bardzo dobry czas na mądre wydawania pieniędzy na przyjemności. Dobry czas dla ludzi, którzy czekają na diagnozę lekarską, ponieważ taże diagnoza będzie dla nich przyjazna, nie będzie zaskoczeniem smutnym. I również bardzo dobry czas na radykalne zmiany miejsca, na przeprowadzki, na takie decyzje, które nas przenoszą do w ogóle innego wymiaru, innej nawet być może szerokości geograficznej. Jeżeli ktoś się nie ma zamiaru przeprowadzać, to chociażby dalekie wyjazdy, takie no, wynoszące nas w inną formę jak gdyby życia, rzeczywiście będą bardzo korzystne. To, co rzuca się w oczy jako podsumowanie, to jest to, że nad waszym życiem, drodzy Państwo, będzie czuwać karta, którą tu właśnie nazywa się drzewem życia, czyli wszystkie aspekty Nawet jeżeli specjalnie nie będziecie tego świadomi, zostaną zachowane w równowadze. Pozdrawiam i polecamy się. Dobrawróżba.pl.